Przedsiębiorcy energochłonni w Polsce płacą najwyższe rachunki za prąd w Unii Europejskiej. Największy rachunek za megawattogodzinę płacą właśnie polscy energochłonni odbiorcy, czyli ci, którzy budują naszą gospodarkę, nasze PKB, stal, cement, szkło. Te wszystkie podmioty znajdują się w bardzo, bardzo trudnej sytuacji. A pamiętajmy o tym, że są to podmioty, które konkurują ze sobą nie lokalnie, tylko międzynarodowo. W związku z tym tutaj nie tylko jest przestrzeń, bo przestrzeń jest na to, żeby im pomóc, ale jest ogromna, nagła, pilna potrzeba. A jak można im pomóc? Bardzo często się mówi o tym, że przecież niewiele można zrobić, bo to są przepisy unijne i tak dalej, i tak dalej. Akurat w przypadku przedsiębiorców energochłonnych bardzo dużo zależy od naszych regulacji krajowych, od tego, jak alokujemy podatki, jaki będą płacili VAT. Ja przypominam, że w Polsce mamy najwyższy VAT na energię elektryczną w całej Unii Europejskiej. Jakie będą systemy wsparcia. Ustawa prezydenta zmieni sporo, jeżeli zostanie przyjęta. Natomiast od 3 miesięcy no jest w tej tak zwanej zamrażarce sejmowej. Liczymy na to, że niebawem z niej wyjdzie, a jeszcze szczególnie w kontekście tego, że nie dalej jak w ubiegłym tygodniu z Komisji Europejskiej wyciekły rekomendacje dla krajów członkowskich, które mówią o tym, jak można obniżyć rachunki za prąd i jak bardzo jest to istotne w kontekście dalszego rozwoju Unii Europejskiej. I proszę sobie wyobrazić, co jest bardzo ciekawe, te rekomendacje w dużej części odzwierciedlają propozycje projektu prezydenckiego z listopada 2025 roku. Więc jeżeli tutaj tylko rozpoczniemy procedowanie, to może się okazać, że będziemy trendsetterami we wdrożeniu rekomendacji Komisji Europejskiej. Ustawa proponuje obniżenie cen energii dla gospodarstw domowych i przedsiębiorstw w oparciu o 4 filary. Po pierwsze, obniżenie nadmiarowych zysków spółek dystrybucyjnych. W Polsce te zyski sięgają nawet 13% zwrotu zainwestowanego kapitału, podczas gdy średnia unijna to 4-5%. Druga rzecz to jest przeniesienie tak zwanych opłat nieenergetycznych, czyli różnego rodzaju systemów wsparcia OZE, rynku mocy, kogeneracji, Na budżet państwa. Źródłem tego miałyby być przychody z ETS-u. Kolejną częścią to jest wygaszenie już starych systemów wsparcia. To jest niewielka część, zielone certyfikaty, ale powinniśmy się ją zająć, ale ciągle się odkładają na naszych rachunkach. To jest w okolicach 400 milionów złotych rocznie, które po prostu przepływają do tych, którzy korzystają z dawnych systemów wsparcia. I czwartym jest obniżenie właśnie podatku VAT.